No i siemaneczko, słuchajcie, no nie mamy dobrych wieści po dramacie w trzech aktach w Płocku 0-3 oraz po akcji Znicz w zeszłym tygodniu. Nie bardzo wiedziałem, czego się spodziewać po Polonii w tym dzisiejszym spotkaniu. Kurde, tak sobie myślę, że jednak dobra, jest lepszy ten punkt niż żaden. Może się okazać na koniec sezonu, że ten właśnie punkt pomoże Polonii w utrzymaniu się w ogóle w tej pierwszej lidze. No na razie nie wygląda to tak, jakby miała grać troszkę wyżej. Niemniej, słuchajcie, Polonia rozpoczęła spotkanie w składzie Kuchta, Kołodziejski, Grudniewski, Majsterek, Biedrzycki, Zawistowski, to Biedrzycki, Zawistowski, Wahadła, Okrończuk, Koton, Tomczyk, Kluska, gol, nie? I Kobusiński, który chyba się znowu troszeczkę zaciął. W ogóle a propos Kobusińskiego, pozdro, pozdro dla gościa z Chorzowa, który czasami ogląda. Dziękuję, bardzo miło. Dobra, słuchajcie, no z tego co tam sprawdzałem na Flashscorze, bo niestety nie miałem możliwości obejrzenia tego meczu, może się uda gdzieś z powtórzenia, ewentualnie obejrzę sobie jeszcze powtórki. Niemniej ten remis nie daje dużo <laughs> więcej Polonii, niestety na chwilę obecną chyba utrzymują pozycję status quo, czyli pozycję numer 16, gdyby wygrali, awansowaliby na 13. pozycję, no ale niestety nie wygrali. Chryste, kurde, no naprawdę nie wygląda to dobrze. No pan trener Kluska cały czas utrzymuje się przy tym swoim ustawieniu z trzema obrońcami, z Biedrzyckim i Zawistowskim na wahadłach. Nie wiem, szkoda, że ta pierwsza liga nie prowadzi jakichś takich oficjalnych, fajnych statystyk a la Liga Mistrzów, że można policzyć tym zawodnikom, ile przebiegają dokładnie kilometrów, ile mają podań. Flash score na poziomie pierwszej ligi też nie jest najdokładniejszy, znaczy jest dokładny, ale nie ma tych opcji za dużo. No nie wiadomo, ile tak naprawdę, ile było rozegranych podań, celnych, niecelnych. Wiem tylko tyle, że Resovia miała 51% posiadania piłki, 49% Polonia. Niemniej strzał na bramkę 9-3. Polonia chyba pierwszą połowę miała całkiem niezłą do momentu rzutu karnego dla Resovii. To chyba dla Resovii też padł gol. VAR chyba zdecydował, że ta bramka na szczęście dla Polonii nie była uznana. W ogóle takie fajne miejsce, słuchajcie, płyniemy w jakimś dziwnym miejscu, tutaj budują, tam budują w ogóle kanał, znaczy poszerzają go. A póki co, no płyniemy w bardzo wąskim miejscu, także ledwo co stary się mieści. Stary, czyli kapitan. A propos w ogóle kapitana też zrobię filmik, bo też mam czasem wrażenie, że jeśli dużo mówimy o reprezentacji, to pozycja kapitana jest troszeczkę zdewaluowana i przesadzona. Nie wiem. No ale dobra, to o tym sobie jeszcze pogadam kiedy indziej. W każdym razie płyniemy w takim fajnym miejscu.
Kapitan, fan Feyenoordu, zdaje się jutro na De Kuip, czyli na tym pięknym, słynnym stadionie w Rotterdamie, obejrzy mecz Feyenoordu z Ajaxem. Oglądał mecz z Celticiem, to myślałem, że się mało nie posika, jak Feyenoord strzela bramkę na 2-0. Dobra, ale nie o Feyenoordzie. Polonia... Kurczę, jest ten mecz wyjazdowy teraz w Pucharze Polski do Częstochowy. Na szczęście ze Skrą, a nie z Rakowem, bo z Rakowem to byłby... Chociaż nie, no, różnie w piłce bywa, no ale raczej Polonia nie jestem w stanie tego przewidzieć, jakby to wyglądało mecz z Rakowem. W każdym razie mecz ze Skrą Częstochowa, miejmy nadzieję, że to jest drużyna, która gra obecnie w drugiej lidze, tam zajmuje mniej więcej środkową pozycję w tabeli, tam chyba 9. czy 10. miejsce. Też nie mają meczu, też nie mają sezonu życia, to znaczy sezonu w ogóle, no, życia. Ta drużyna gra w kratkę, więc miejmy nadzieję, że Polonia tą oficjalnie pierwszą rundę przejdzie i później już będzie grała chyba jako pierwszoligowiec, gdyby trafiła na drużynę z ekstraklasy na własnym stadionie. Niemniej, słuchajcie, ważny jest dzisiaj ten punkt. Dzisiaj ważny jest ten punkt, bo Polonia, piłkarze Polonii, no zdecydowanie się męczą, mają kryzys, ta drużyna widać, że jakoś nie może wyjść z jakiejś... Nie potrafi wejść w sezon, o, tak to powiedział. No nie potrafią chyba porządnie rozgrywać tych piłek, nie potrafią porządnie atakować. Nawet jeżeli początek sezonu na to wskazywał, no przecież strzelali mnóstwo bramek, tracili zawsze o tą bramkę więcej, ale przynajmniej to wtedy miałem wrażenie, jakoś rokowało. Ta drużyna cisnęła, starała się, szarpała, była agresywna, tracili bramkę, dobra, jedziemy, kurczę, walczymy. Teraz tego nie ma, strzelają bramkę, bronią tego wyniku, no i ledwo bronią tego wyniku, no bo no jest ten kar dla tej Resovii, ale później cała ta druga połowa, przynajmniej według statystyk, sorry, bo nie miałem szans, bo jestem na statku i w pracy, więc może gdzieś jest szansa z odtworzenia. Gdyby ktoś z Was mógł mi powiedzieć, chętnie bym sobie cały mecz obejrzał z odtworzenia. Nie wiem, czy Polsat w ogóle ma taką funkcję. Bez VPN-a nie wiem, czy to w ogóle będzie możliwe. Niemniej wtedy Polonia szarpała i tak dalej. No, dobry jest ten punkt, dobry jest ten punkt w momencie zaczepienia. Przepraszam, wybaczcie mi, nie sprawdziłem, z kim będzie grała następny mecz w następnej kolejce za tydzień, ale z kim by nie grała, ten jeden punkt może rzeczywiście jakoś tak zmobilizuje tych zawodników, da im jakiegoś kopa, może zobaczą, że może jednak rzeczywiście nie jest aż tak źle, żeby przegrywać, nie jest tak źle, żeby ciągnąć ten zespół na dół. Panie trenerze Smalec, no nie wiem, może pewna formuła się już powolutku wyczerpuje. Ja wiem, że to jest bardzo niepopularne, co teraz powiem, ale no może, panie trenerze, rzeczywiście może trzeba sobie troszkę odpocząć, może dać szansę komuś innemu, może przyszedłby inny trener. Papszun. <laughs> Nie no dobra, chociaż Papszun wyciągał już Raków z drugiej ligi, może wyciągnie Polonię z pierwszej. No ale też miał inne jakby relacje z właścicielem, tam chyba troszeczkę szło więcej pieniążków, właściciel był bardziej pasjonatem. Dobra, ale już nie o Rakowie. Panie trenerze Smalec, no jeżeli w jakiś sposób kiedykolwiek to do pana dojdzie, może No sorry, dać szansę, no skoro fajnie to było w trzeciej lidze w ogóle było super, no w drugiej lidze było też super, właściwie cała runda wiosenna w tym roku, no to były zwycięstwa. Drużyna nie, muszę przysiąść, bo tu chyba kapitan musi. Drużyna funkcjonowała, wygrywała, no piłkarze mieli większą do siebie wiarę, mieli chyba też większe zaufanie, ta piłka naprawdę fajnie pracowała. Oglądałem te mecze w TVP, tam było ich kilka i nie tylko, i rzeczywiście jakoś to miało ręce i nogi. No w tym sezonie w pierwszej lidze no nie było też dużo transferów, ta drużyna nie ewoluuje, no mam wrażenie, że nawet, że dewoluuje, no jest tak naprawdę z tygodnia na tydzień coraz gorzej, pomimo dzisiejszego remisu. Nie chcę mówić jeszcze dokładnie o stylu, w jakim Polonia ten remis wywalczyła, ale no to nie wygląda dobrze i nie wiem, wydaje mi się, że jeżeli by Polonia awansowała do tej pierwszej ligi, no to też kiepsko, chciałem powiedzieć brzydkie słowo, kiepsko by ją było spuszczać znowu do tej drugiej, no niech, no ratujcie tą ligę, panowie, kurwa, weźcie się w garść. Grajcie dla tych kibiców, no przychodzi trochę tych kibiców na ten stadion, no wierzą w was, no ufają. Ten prezes Nitot również ma, orędzie wygłosił przecież przedsezonowe. Też ma jakąś wiarę w ten zespół. Panie prezesie, może jakieś transfery w zimę. Może wprowadzić kilku jeszcze, oprócz Grudniewskiego i tego Ukraińca, Okrończuka, może, przepraszam, coś przyszło. Może też warto wprowadzić jakichś kilku zawodników z ekstraklasowym doświadczeniem, którzy już są troszeczkę podstarzali, którzy może jeszcze mają jeszcze trochę tej energii, żeby grać w tym zespole. No ratujcie tą ligę po prostu, no byłoby naprawdę szkoda, gdyby z tej pierwszej ligi znowu się zrobiła druga, bo potem boję się, że na przykład pan prezes Nito by zrezygnował, zauważyłby, że sportowo się to nie udaje i wtedy Polonia mogłaby znowu popaść w jakąś nicość, no tak jak ostatnio rozmawiałem z kibicami na Facebooku, wtedy jeszcze taki trochę niewkręcony byłem w to, to o Polonii zacząłem gadać jakieś półtora roku temu, że przecież gdyby nie COVID, to Polonia z tej trzeciej ligi by spadła w nicość, tak jak Ursus Warszawa, który teraz gra w czwartej, chociaż Ursus Warszawa tam dzisiaj zremisował, ostatnio wygrywa, tam daje radę. No chyba jest szansa, że Ursus Warszawa lub Hutnik z tej ligi wyjdą. Byłem pewny, że weszło. Nieistotne w tym momencie, także kurde, panowie, piłkarze, ratujcie, ratujcie ten sezon. Puchar w następnym spotkaniu. Fajnie by było, jakby Polonia w tym pucharze awansowała dalej. Ja nie mówię, że Polonia ma zdobyć puchar, bo to jest praktycznie, mam wrażenie, niemożliwe, ale fajnie może by było, gdyby kilka rund wyżej ci zawodnicy by uwierzyli w siebie. Dobra, kończę ten monolog, bo to już trwa chyba 9 minut. Walczcie, no walczcie. Fajnie, że remis, gratulacje. Szkoda, że nie zwycięstwo, ale dobrze, że remis. Zawsze punkt więcej do tej liczby oczek w tej pierwszej lidze i miejmy nadzieję, że coś z tego wyjdzie. Dobra, dzisiaj Areczka gra na wyjeździe, kurczę, na wyjeździe, tak, Areczka dzisiaj gra ze Chrobrym na wyjeździe, więc mały ryba.
Pozdrawiają ludzie, czasami czuję się jak papież, nie? Jak pozdrawiam ludzi trochę, tak, nie? Dobra. W każdym razie Areczka dzisiaj z Chrobrym, mały rewanżyk za półfinał barażu awans do Ekstraklasy z zeszłego roku, znaczy z dwóch sezonów przedtem, czyli sprzed półtora roku. Tyle, dobra, koniec monologu. Do następnego filmiku po prostu bardziej się przygotuję, bo mam nadzieję, że już ten meczyk jakiś sobie obejrzę na tym Polsacie Sport czy innych polsatowych kanałach. Tego meczu niestety nie widziałem, ale według statystyk meczowych, pomeczowych naprawdę no chyba nie jest najlepiej. Dajcie znać, jeżeli ktoś z Was wie może, gdzie mogę obejrzeć retransmisję. I druga taka rzecz, zupełnie darmowo, bo ja nie biorę żadnych pieniędzy za Facebooka, jeżeli oglądacie reklamy, ja naprawdę nie mam z tego ani grosza. Poza tym też nigdy Was nie proszę o jakieś suby, łapki w górę, ani inne badziewia, bo mnie to w ogóle nie interesuje, ja to robię zupełnie hobbystycznie. Niemniej chciałbym polecić Wam coś takiego jak audioteka.pl, gdzie jest mnóstwo zajebistych tak naprawdę historii, mnóstwo fajnych audiobooków, tych tak zwanych superprodukcji, które oni robią naprawdę w fantastyczny sposób. No, super się tego słucha na słuchawkach. Od science fiction przez komedię, po thrillery, horrory, rewelka, jak dla mnie. Tu w pracy, na słuchaweczkach coś pracujemy. Super fajnie się słucha tych historii, także wszystkim polecam audiotekę. A jeżeli kiedykolwiek to dojdzie do audioteki, chętnie przyjmę darmową subskrypcję. Nie ma problemu, nie chcę nic więcej, tak prawdę powiedziawszy. Także polecam audiotekę i polecam, i proponuję, kurde. I życzę Wam miłego wieczorka. Trzymajcie się, hej.